To w takim razie temat będzie trochę inny niż to, co było ogólnie tutaj pokazywane, chociaż zahacza o parę inżynierskich elementów, które były poruszane, na przykład o druk 3D, czy wykorzystanie właśnie metalurgii kosmicznej w przestrzeni kosmicznej. Dokładnie będzie o prawnych aspektach wytwarzania obiektów kosmicznych z materii ciał niebieskich, czyli w koncepcji ISRU, czyli In Situ Space Resource Utilization. Ja się nazywam Kamil Muzyka, jestem doktorantem w Instytucie Nauk Prawnych Polskiej Akademii Nauk. Zajmuję się głównie tematami surowców kosmicznych i produkcji w przestrzeni kosmicznej od kwestii prawno-międzynarodowej i kwestii patentowej. No i też jestem współredaktorem strony Prawo i Kosmos, Prawo Kosmiczne, gdzie nieraz często się wypowiadamy na temat właśnie prawa kosmicznego, prowadzimy analizy lub też publikujemy oczywiście recenzowane prace akademickie. To, co Państwo widzą po prawo od naszego loga, to nie jest jakiś dziwny szlaczek, ani nawet logo jakiejś instytucji. To jest fraktalny robot z koncepcji Hansa Morawca, tak zwany Bush Robot. Będzie on dość ważny swoją drogą przy naszych przemyśleniach, dlatego że jeżeli spojrzymy sobie na to, jak miały wyglądać te starsze projekty kosmiczne, ponieważ górnictwo kosmiczne wcale nie jest nowe. Ono się pojawiało i w fantastyce, i w futurologii, i pojawiało się nawet u Ciołkowskiego. Po części się pojawiało także i u Fiodorowa. Nie mówiąc o tym, że jeszcze wcześniej się pojawia w tak zwanym Locksley Hall, to jest akurat utwór poetycki, już powiem, Alfreda Tennysona, znaczy bardziej astronautyka sama się pojawiała i sprowadzanie dóbr z kosmosu, ale to po części jedno idzie za sobą, tak jak tutaj mieliśmy nawet nawiązanie do soli. W każdym razie projekty astrogórnicze w pewnym sensie się wiążą z jednej strony z automatyzacją, z drugiej właśnie z tymi koncepcjami maszyn, które potrafią wytwarzać dowolne dobro z nadanej materii. Czy to są magiczne formy obecnych drukarek 3D, czy to były replikatory, czy to ten naukowy pomysł tak zwanych Santa Claus Machines, czyli maszyn Świętego Mikołaja, czy to nawet sondy i statki kosmiczne, które potrafiłyby się naprawiać lub posiadać zdolność połykania materii międzygwiezdnej w celach napędowych, to zawsze gdzieś tam ta kwestia górnictwa się łączyła ze wszystkim. To była jakaś gdzieś konwergencja. Tutaj na slajdzie pokazuję między innymi ten koncept NASA, się nazywał The Lunar Self-Growing Lunar Factory. I to była między innymi fabryka złożona z zestawów robotów, która całościowo jako system mogłaby naprawić i wytworzyć od podstaw każdy swój element do poziomu nawet samoreplikacji. Więc co tutaj dalej nam idzie? Właśnie trochę inne podejście do surowców kosmicznych.
Już tutaj powinno się coś... A, nie pojawia się. No, nieładnie. No to będę musiał Państwu przeczytać, bo w takim razie chyba się... Tak, kolory się pozmieniały. To więc tak, surowiec kosmiczny, a luki w prawie. Czyli mamy po pierwsze, tak, surowiec kosmiczny, a luki w prawie. Po pierwsze, surowiec kosmiczny, na przykład według amerykańskiego Commercial Space Launch Competitiveness Act, to ma być abiotyczny surowiec znajdujący się w przestrzeni kosmicznej, tudzież na ciele niebieskim, szczególnie na przykład szczególną formą jest surowiec asteroidalny, i w jego skład miałyby wchodzić na przykład minerały lub woda. Pierwsze pytanie, co to jest abiotyczny? A to jest pewien problem, ponieważ dużo prawników nie rozumie geologicznego, ani biologicznego, czy klimatologicznego rozumienia słowa abiotyczny i myślą, że chodzi to tylko o organizmy żywe, które byśmy ewentualnie znaleźli w przestrzeni kosmicznej. Naprawdę chodzi o abiotyczny, to znaczy powstały wyłącznie w wyniku działań, jakby to powiedzieć, w wyniku działań tych <clears throat> sił przyrody, to znaczy chemii i fizyki. Natomiast biotyczny to jest taki, który jest związany z procesem życia, to znaczy mogą to być na przykład skały osadowe powstałe z, czy na przykład paliwa kopalne powstałe ze zwłok i elementów martwych roślin, martwych zwierząt czy innych organizmów. Nie mówiąc o tym, że jeżeli surowcem biotycznym byłby metan na Marsie lub fosfiny na Wenus albo też różne surowce na Tytanie, znaczy różne związki na Tytanie, w tym momencie nie podlegałyby one temu samemu reżimowi jak reszta omawianych surowców kosmicznych, ponieważ są biologicznego pochodzenia. Dodatkowo, czym jest ciało niebieskie? Prawo międzynarodowe kosmiczne do dzisiaj nie stawia <clears throat> definitywnego właśnie stwierdzenia czy zakresu, czym jest ciało niebieskie, więc do końca nie wiemy, czy na przykład przerabianie pyłu, który się znajduje w księżycach pyłowych, na przykład Ziemi, czyli księżycach Kordylewskiego, czy jest to w ogóle górnictwo kosmiczne, czy nie, czy każdy z nich jest ciałem niebieskim, czy kolektywnie są ciałem niebieskim, jak to się w ogóle traktuje, czy po prostu traktujemy to jak ten pył traktujemy trochę jak atmosferę na Księżycu, to znaczy naukowo wiemy, że ona jest, ale w większości równanie się nawet ją pomija. Dalej, nie ma tutaj w ogóle określenia izotopów, a izotopy jeszcze niedawno były tym tak zwanym new sexy thing, że tak to powiem po młodzieżowemu. To znaczy nasze rozumienie tego, czym ma być górnictwo kosmiczne, często podlegało takim właśnie fazom, maniom <clears throat> na różne pierwiastki czy surowce, na przykład platyna, iryd, minerały ziem rzadkich, ale w pewnym momencie był właśnie Hel-3, czy inne właśnie izotopy, które by można znaleźć. No i tutaj przy helu 3 powinienem się zatrzymać na chwilę i się zatrzymam i wyjaśnię jedną taką prawidłowość. Jest pewien problem związany z tym, że co jeżeli właśnie helu 3 nie wydobywamy z Księżyca, na którym on po prostu nie rośnie, on jest tam składany przez wiatr słoneczny.
Przepraszam, panie Kamilu.
Tak?
Przepraszam. Bo my widzimy ciągle czarny ekran. Nie wiem, czy to jest możliwe.
Tak, bo mamy mały problem. To znaczy chyba, że przerobię na chwilę prezentację.
A jeżeli to jest zabieg tak jakby kontrolowany przez pana, to myślę, że jak najbardziej.
Nie, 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 nie. To chodzi o to, że po prostu tło mi się nie zmieniło. Stosuj dla wszystkich i teraz zobaczymy tutaj tak. Ekran pierwszy. Tak, widzimy to i od początku. O, i się popsuło w drugą stronę. No dobra. Teraz, o, dobra, to jeszcze na tym slajdzie jesteśmy, dobra. No to izotopy, czyli jeżeli będziemy ten sam izotop Hel-3 wydobywać nie z Księżyca, gdzie go stawia wiatr słoneczny, tylko z samego wiatru słonecznego, wyciągać go właśnie z tej plazmy słonecznej, z tej magnetoplazmy słonecznej, którą Słońce ciągle emituje, poza promieniowaniem oczywiście, które też emituje, ale pytanie, dlaczego ten łapany w locie wiatr słoneczny i jego wodór, jego tlen, żelazo też się w niektórych gwiazdach znajduje, ale też i ten Hel-4 i Hel-3, bo to są naturalne izotopy. Dlaczego one nie byłyby traktowane jako górnictwo kosmiczne, a dlaczego właśnie księżycowe byłoby traktowane? No dlatego, że prawo kosmiczne było niestety, znaczy większość akademików kosmicznych niestety nie ma dostępu do pewnej wiedzy lub nie ma jak uzyskać, jakby to powiedzieć, konkretnej rady od ludzi, którzy się tym zajmują bądź interesują. No i oczywiście materia medium międzygwiezdnego, czy powiedzmy połykanie tego na zasadzie silnika Buzzarda, czy jakichkolwiek innych właśnie elektromagnetycznych pułapek, które by pochłaniały z plazmy kosmicznej konkretne, czy właśnie nawet z samej materii międzygwiezdnej <clears throat> konkretne pierwiastki, czy jest to górnictwo kosmiczne? No oczywiście nie jest, ale tu musimy też sobie wziąć pod uwagę kolejną rzecz, to znaczy, dlaczego patrzymy w ogóle na surowce kosmiczne jako coś wartościowego? To znaczy nie patrzymy na to jako rzecz do skonsumowania i metabolizowania, tylko patrzymy na Księżyc jako kolejny bogaty kontynent, który możemy sobie zabrać. Tutaj co pokazuję na obrazku obok, to jest też Bush Robot doktora Hansa Morawca, czyli fraktalny robot, który miałby między innymi operować surowcami kosmicznymi i umiałby się powielać i tworzyć inne obiekty z tych surowców. No i właśnie, czy obiekty kosmiczne mogą tworzyć inne obiekty kosmiczne? Jakby to powiedzieć, to jest jedno z tych pytań, które sobie zadałem w doktoracie, ponieważ w prawie patentowym mamy takie określenie jak samoreplikujące technologie, tylko one dotyczą głównie nasiennictwa i wynalazków biotechnologicznych. Ale się zastanowiłem, czy wynalazki hylotechnologiczne, czyli oparte o materię nieożywioną, też mogłyby podlegać takim samym reżimom, a jeżeli już, jakby to miało wpływ na między innymi tworzenie się nowych obiektów kosmicznych. Załóżmy, że na przykład robotyczna fabryka tworzyłaby jakieś generyczne obiekty kosmiczne czy generyczne satelity. Czy one byłyby traktowane jako obiekt kosmiczny i jak byłoby z jurysdykcją? Taki pomysł w sumie się już przewijał w futurologii i w fantastyce. To są tak zwane słynne sondy von Neumanna, które w ogóle nazwa jest bardzo zła co do tego, ponieważ John von Neumann nigdy nie pisał o samoreplikujących się sondach. On pisał tak naprawdę o modelach dla automatów komórkowych oraz pisał o kinematycznych składaczach lub konstruktorach. Natomiast samoreplikujące się obiekty, które miałyby wykorzystywać surowce lokalne, to był już pomysł <clears throat> tego Edwarda Moore'a. I właśnie to jego Artificial Living Plants, jeżeli Państwo widzą tutaj ten obrazek, gdzie to jest taki ni to diplodok, ni to dokładnie plezjozaur, robot, który coś tam ściąga i tam jeszcze widać ptaki, to jest obrazek, który wyciąłem z Scientific American, z jego pracy, której on opisywał rozmnażające się tego typu właśnie obiekty morskie, z których potem jeszcze próbował pewne koncepcje wyciągnąć, między innymi nieżyjący już Freeman J. Dyson, właśnie replikatorów Dysona. Ale w każdym razie ja na potrzeby moich prac naukowych i poruszałem to w kilku publikacjach oraz też nieraz poruszam to na moich wykładach, stworzyłem tą właśnie koncepcję doktryny von Neumanna. Doktryna von Neumanna polega głównie na tym, że obiekt córka dziedziczy jurysdykcję i rejestrację dokładniej po obiekcie matce, chyba że strony umówią się inaczej. No tutaj nie będziecie Państwo za ładnie tego widzieć, ale kiedy brałem udział w pracach Haskiej Grupy Roboczej jako obserwator z ramienia konsorcjum polskiego XPL, Lobbowałem za między innymi takim traktowaniem obiektu kosmicznego, że obiekt stworzony w przestrzeni kosmicznej i z surowców kosmicznych musiałby być traktowany jako także obiekt kosmiczny, co za tym idzie. Nie dość, że ponosimy odpowiedzialność za to, co się dzieje z tym obiektem, to z drugiej strony nikt nie może nam go ukraść, ponieważ jeżeli coś jest nierejestrowane w przestrzeni kosmicznej, ciężko jest nam w ogóle nawet udowodnić, że ktoś nam to zawłaszczył. I to nie mówię o zawłaszczeniu ciała niebieskiego, mówię o zawłaszczeniu obiektu sztucznego, coś, czego tak naprawdę prawo kosmiczne nie reguluje dokładnie. I tu właśnie Haska Grupa Robocza wyjaśniała w swoich pracach to, że między innymi obiekty, które mają być w przestrzeni kosmicznej tworzone z obiektów kosmicznych, no, przepraszam, z surowców kosmicznych, te obiekty podchodziłyby właśnie, znaczy byłaby na nich rozciągnięta jurysdykcja, ale te obiekty nie mogłyby być czymś takim jak na przykład sztab, jak to surowe podjęte żelazo, czy surowy podjęty inny minerał lub mineraloid z księżyca lub innego ciała niebieskiego. Ergo to musiało być coś przetworzonego, szczególnie jeżeli to miałby być na przykład materiał konstrukcyjny, czyli element, komponent na przykład stacji kosmicznej lub robotycznej fabryki. Tu niestety Państwo będą chyba słabo widzicie ten cały właśnie, bo czcionka jakoś się wywaliła. W każdym razie to jest z amerykańskiego American Space Commerce Free Enterprise Act, gdzie jest dokładniej, znaczy to jest ustawa, która w końcu nie przeszła, ponieważ w kongresie mieli ważniejsze sprawy niż uregulowanie w ogóle kwestii, kto będzie nadawał zgody na górnictwo kosmiczne. Ponieważ Amerykanie mają w ustawie swoje prawo do wydobywania, ale zgody na taką działalność komercyjną jako instytucji i podmiotu, który by nadzorował, obecnie nie ma. W każdym razie tutaj do obiektu kosmicznego między innymi byłyby zaliczane obiekty kosmiczne wytworzone w przestrzeni kosmicznej i stworzone z użyciem surowców kosmicznych, natomiast polegałyby to głównie na obiekty, które mogłyby samodzielnie działać na powierzchni, znaczy poza innym obiektem kosmicznym, nie zaś obiekty, które są, nie zaś na przykład ekwipunek, który jest przeznaczony do wewnętrznego użytku w jakimś innym, znaczy macierzystym obiekcie kosmicznym. Więc jakby to powiedzieć, proste narzędzia nie będą traktowane jako obiekt kosmiczny, natomiast robot zrobiony właśnie z surowców kosmicznych oczywiście byłby traktowany jako obiekt kosmiczny. No i tutaj takie też pytanie, co z żywymi obiektami? Możecie się zdziwić, dlaczego tutaj żywe obiekty. Mówimy o robotach, a są żywe obiekty. A to jest właśnie to, co macie na obrazku, to jest artystyczna wizja czegoś, co Freeman Dyson nazwał właśnie ciepłokrwistym drzewem. To miało być właśnie taka hiperstruktura.
Panie Kamilu, przepraszam, bo już minęło 15 minut, także
Już będę kończył, tak. W każdym razie to jest hiperstruktura, która miała właśnie między innymi wydobywać surowce, rosnąć i zapewniać cele mieć cele mieszkalne dla ludzi. Czy jest to coś obcego? No nie. Tutaj już mamy Engineering Living Materials, mamy podstawy biominingu, między innymi ESO-ską misję BioRock, która wykorzystywała kultury bakterii do wydobywania surowców kosmicznych, no i koncepcję industrial farmingu, którą niestety będziemy musieli kiedy indziej omówić. No i co do, już tak kończąc, bo chciałem zaznaczyć, że robot tak naprawdę jest tylko formą, niezależnie od medium, co nam pokazały ksenoboty, a im bardziej będziemy chcieli samoreplikować i stworzyć jak najbardziej samowystarczalne placówki kosmiczne czy systemy kosmiczne, one będą musiały przyjmować pewne elementy z biologii. I tutaj właśnie też chciałem wspomnieć ostatnią tylko rzecz, już kończę. Doktryna kraba pustelnika, czyli koncepcja, którą też wymyśliłem właśnie od strony obiektów kosmicznych i produkcji, naprawy i kanibalizacji części innych obiektów kosmicznych, wyszła z tego powodu, że jeżeli umiemy przetwarzać materię ciał niebieskich, to równie dobrze będziemy też umieli przetwarzać gruz kosmiczny. A to jest czymś, co zapewni nam prawdziwe sustainability w przestrzeni kosmicznej i to prawo kosmiczne będzie musiało w najbliższym czasie uregulować. Dziękuję Państwu bardzo.